Pranka swojemu dziecku, rzucił nim trzy razy, a złapał dwa.
Bliżej, ale w każdym razie jest. No i teraz tak naprawdę została mi ta szafa i te szuflady. Cała ta przestrzeń pod telewizorem jest wypełniona, zobaczcie, w szufladach. I tutaj na przykład włożyłam sobie skarpetki, czapeczki,
Pojawia się lepsze pytanie, czy jak już pęknie jej dupa, to czy zajebie kloca, którego wpadnie maluszek nas mały iks de de.
Są kolory! Są kolory! Jest róż! Jest trochę różu i bordowego i brązowe.
Przefarbowałem noworodka na różowo, to był błąd, kto dłużej wytrzymać w basenie dziecko wygrało. Zabiłem swoje dziecko nożem tak jak miksera cztery lata temu, prank poszedł za daleko.
Co ty? O, tak jak miksera.
jakieś takie opaseczki na, na ten początkowy etap. Wreszcie szaf są jakieś rzeczy takie dla mnie, jakiś laktator, jakieś takie rzeczy przygotowane do zabrania do szpitala. Jeżeli chcielibyście taki oddzielny film z tym, jak pakuję się do szpitala,
Odnośnie tych kolorów, to dziecko zaczyna rozróżniać kolory między trzy a szóstym rokiem życia, więc ten kolor to jest dla tej tepej pizdy.
Aha. Kiedy dziecko zaczyna roz... rozpoznawać, rozróżniać kolory. Pierwsze barwy dziecko zaczyna dostrzegać po upływie trzech czterech tygodni życia. I co? Debilu?
jak wygląda moja torba, koniecznie dawajcie znać. Tak, na razie się ta
Jest jeden taki mocniejszy kolor, bardziej jaskrawy.
A uśmiech będzie miało po mini Majku.
Oby nie.
szafa prezentuje. Oczywiście jeszcze troszeczkę
Tu jest więcej ciuchów niż u mnie. A pierdolę.
Kto ostatni i spuści się w moim dziecku wygrywa.
Jesteście jebnięci, jesteście pierdolnięci.
tych rzeczy pewnie dojdzie. Bardzo się cieszę, ponieważ wprowadziłam te taki porządek. Tutaj znajdują się też kocyki, jakieś ręczniczki, kołderki, rożki i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, bo mam wszystko w jednym miejscu i tak naprawdę
Barwy, a kolory rozrozniac, ty jebany tłuczniku głupi.
Zamknij pizdę i najebie.
Widziale z dzisiejszego streama jacy z Mariuszem iks de.
Ja z Mariuszem? Kurwa nie.
Koło fortuny decyduje, w którym miesiącu urodzę dziecko.
<laughs> Jesteście...
od razu będę widziała, co mam. Ja oczywiście pewnie bym się w tym odnalazła, ale też to będzie łatwiejsze, żeby Karol się w tym odnalazł, no bo jakbym miał wszystkie te śpioszki po...
Patrząc na jej brzuch to albo tam kurwa dwa gówniaki siedzą, albo jeden, który będzie ważył piętnaście kilogramów jak wylezie z tej rury jebanej, bo to niemożliwe mieć taki brzuch jak mój stary po trzydziestu browarach w ciągu dnia.
poskładane, to pewnie też bym
Kurwa, nic nie rozumiem.
No dobra, ale te dziecko w wieku trzy lat kurwa wyjdzie z tej obory to i tak pierdolca dostanie na dodatek i tak to będzie ich maszynka do robienia kaski. Hejka tu Mirosława, te dziecko skończy na linie, bo nie będzie przystosowane.
Co ty to przestacie, kurwa?
W sumie, byłoby to zabawne, jakby mały Michał w akcie zemsty za wyjebanie z ekipy wyjebałby im córkę iks de de. Ciekawe, czy jak Friz pukał teraz Wersow, to czy drugi raz zalał ją i dzieciaka lo. Friz z dzieckiem za trzy cztery lata.
Co?
Dzieciak ma ochotę się udusić pępowiną w tym brzuchu jak...
Co ty piszesz, kurwa, człowieku?
Niestety, ale Friz jest już skazany na mieszanie w wiadrze. Podczas porodu rozcinają skórę między dupą a pizdą, żeby łeb mógł wyjść.
Ja pierdolę. Nie no, ale chyba nie zawsze.
Jak ruchasz babę w ciazy, to ci dziecko loda robi czy jak?
<laughs> Ja, wy jesteście skurwieni.
Ty, ale co do tego pęknięcia nie, to normalna sprawa podczas porodu. Kwestia tylko jak duże jest pęknięcie i wtedy trzeba albo szyć, albo zachowawczo się naprawia.
No, no pewnie tak. Zakładam, że nawet zesranie się podczas porodu jest normalną sprawą.
Nie ma woda, nie ma dowoda, bo ob żadnego artykułu nie napiszę. Co Wersow tak Bebzon wyjebało?
Mieli challenge, kto szybciej wypije sześćdziesiąt piw.
Ciężej by było znaleźć, a tak jak będziemy mieć wszystko na wieszaczkach, to będzie łatwiej sobie zobaczyć, jakie rzeczy na przykład dzisiaj ubieramy naszej córeczce.
Wygrała.
I też sobie posegregowałam to tak, że właśnie są od krótkich rękawów do długich, też właśnie do rampersów, śpiochów, tutaj są już jakieś sukieneczki, w ogóle te sukieneczki są, zobaczcie, takie cute.
Ustalmy chronologicznie, kto był.
Dajcie znać oczywiście mamy, czy dobrze
Jeśli Friz nie wytrenuje i jak jest w chuj mocnej psychy wpierdalajac się na solo ko jeden roku życia będzie musiał się przygotować na widok wiszacej w wieku o.
<laughs> Co wy piszecie, debile, kurwa? Ta, najlepszy trening psychy na solo, kurwa. Ja pi...
Ta normalna.
Co wy piszecie, kurwa? <laughs> Przestańcie.
zrobiłam, że kupiłam już ciuszki w rozmiarze pięćdziesiąt sześć i sześćdziesiąt dwa. Troszeczkę mam tam pięćdziesiątek, ale dosłownie to kilka sztuk, tylko po prostu po to, żeby w razie czego, gdyby teraz się jeszcze wydarzyła taka sytuacja, że musiałabym teraz pojechać do, do, do szpitala, to po prostu zabieram mniejszy rozmiar.
Podmieniamy dzieci w szpitalu prank. Wsadzamy mini Majka do pizdy Wersow.
Ale tak naprawdę słyszałam, że pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dwa to jest taki najlepszy do dziecka, które urodzi się w terminie. No i tak